Czy to będzie otwarte? No. Co? Do budynku, klatka pierwsza.
Wieczór.
O, wieczór do pana to?
Tak.
Dobra, to już podaję, tylko muszę odstawić tego rupiecia. Jest tak, napój i jedzonko, wszystko.
Super. Dziękuję.
Dzięki, miłego. Fajnie, że pan tutaj nam wyszedł.
Zanim zaczniecie pytać, to już odpowiadam. Tą przednią lampkę, jak i tylną zamówiłem z Temu, który jest sponsorem tego filmu. Jak już mogliście zauważyć, zamówiłem również pokrowiec przeciwdeszczowy na plecak. Dla Elizy wziąłem taką nereczkę, bo na rower potrzebowała. Darmozjady dostały nowy domko drapak. Szczekający darmozjad będzie mógł teraz jeździć w aucie, nie brudząc mi niczego. Dodatkowo teraz jestem przygotowany na powrót do Glovo, bo mam wagę do zakupów, którą możecie zważyć też rower, bądź cokolwiek innego do 200 kg. Głośny alarm na baterię, który pomoże wam odstraszyć potencjalnych złodziei. Zapasowe przeciwdeszczowe pokrowce na buty, rowerowy hol. Zawsze chciałem coś takiego kupić, bo myślę, że to przydatny gadżet do roweru elektrycznego oraz lokalizator, który może mieć wiele różnych zastosowań. Nowi użytkownicy, którzy zarejestrują się do Temu i użyją tego kodu rabatowego, mogą liczyć na pakiet kuponów do 400 zł plus właśnie duże zniżki. Klikając link w opisie możecie zamówić sobie te same produkty, co wam pokazałem w tej reklamie.